Witam serdecznie. Dzisiaj z okazji świąt chciałam przesłać Wam najserdeczniejsze, najszczersze, płynące prosto z serca życzenia, aby te święta były dla Was cudowne, magiczne i spędzone z takimi ludźmi i z tymi osobami, z którymi sobie życzycie. I pamiętajcie, bądźcie dobrzy, ale nie dajcie się wykorzystywać. Pamiętajcie, kochajcie, żyjcie w miłości, ale nie dajcie sobą manipulować. Pamiętajcie, żyjcie w szczęśliwości, obfitości, cokolwiek to dla Was znaczy. Bądźcie zdrowi, silni, cudowni. Tego Wam życzę. Pozdrawiam serdecznie. Kolorowy Horyzont, Gosia Król.